Cześć, tu Michał, witam Was z salonu Grilli w Częstochowie przy ulicy Brzeźnickiej czterdzieści dwa. Mistrzostwa GrillMasterów już tuż, tuż. Dlatego chciałbym Wam przedstawić, jakie akcesoria można wykorzystać podczas zawodów. Jak wspomniałem wcześniej, podczas zawodów będą dostępne tylko szczypce, szpatuła i szczotka do czyszczenia grilla i tylko te akcesoria będą dostępne w trakcie zawodów. Resztę akcesorii będziecie musieli się zaopatrzyć sami. Dlatego od razu o tym wspominamy, co można by było, w co można by było się dodatkowo zaopatrzyć. Jeżeli będziecie chcieli przygotowywać na przykład smash burgery albo składniki, które są drobne, takie, które mogą przelecieć tam przez ruszt, warto się zaopatrzyć w płytę żeliwną. Nie musi być to płyta, która jest przeznaczona stricte pod ten grill. Jeżeli macie ją w domu, to też można taką płytę wykorzystać i umieścić ją na przykład wzdłuż grilla, tak żeby ona się tutaj zmieściła. Dlatego na poprzednim filmie zmierzyłem, jaka jest wielkość rusztu, tak żeby po prostu ta wasza płyta, którą już macie w domu, moglibyście wykorzystać. Z mojego punktu widzenia bardzo ważnym gadżetem podczas grillowania jest termometr. Ten termometr będzie Was informował na przykład, jaka będzie temperatura w karkówce i wtedy będziecie wiedzieć dokładnie, w którym momencie ją ściągnąć z grilla, tak żeby ona nie była surowa i też nie była wysuszona, więc z termometrem na pewno dużo łatwiej będzie Wam grillować. Dodatkowo, jeżeli będziecie chcieli zrobić szaszłyki, można się zaopatrzyć w takie szpikulce do szaszłyków. Jeżeli będziecie chcieli grillować karkówkę w całości, możecie się zaopatrzyć w strzykawkę do nastrzykiwania mięsa. Dodatkowo, jeżeli podczas deseru będziecie chcieli zrobić babeczki, możecie się zaopatrzyć w taką formę do babeczek żeliwną. Tutaj można też zrobić muffinki. Kolejnym z akcesorium to na przykład są praski do burgerów, żeby zrobić idealnie ładny, fajny burger. Spryskiwacz do oleju, tak samo można wlać tutaj wodę, żeby jak będziecie grillować na przykład tą karkówkę w całości, to żeby ona się nie wysuszyła, to można sobie spryskiwać tą karkówkę z zewnątrz, żeby nam się nie wysuszyła. No i dodatkowo też zwróćcie uwagę, że na stanowiskach nie będzie deski i nie będzie noża, więc też proszę przygotujcie się, zaopatrzcie się w deskę do krojenia i nóż. To jest tylko część akcesorii, które, które Wam zaprezentowałem, które warto by było mieć podczas zawodów. Jeżeli będziecie coś potrzebować dzień przed, czyli w sobotę, nasz sklep SalonGrilli będzie otwarty do godziny do osiemnastej i jeżeli zgłosicie się i przedstawicie, że jesteście zawodnikami Mistrzostw GrillMasterów, na pewno zostaniecie w odpowiedni sposób potraktowani pod względem ceny i będziecie zaopatrzeni w odpowiedni sprzęt. Na dzisiaj to tyle i widzimy się na Mistrzostwach GrillMasterów.